Drzwi otwierają się, wpada granat błyskowy, następuje krótka i dość jednostronna wymiana ognia, terroryści padają na podłogę. Pokój wyczyszczony, ale to dopiero początek, bo w mieszkaniu jest jeszcze kilka pomieszczeń, a zaczajeni tam napastnicy już się nas spodziewają. Ale spokojnie, mam plan i lubię, kiedy ten plan się ładnie realizuje. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz i opowiem wam, o co biega w Door Kickers, grze, która wyjdzie na P C jak wyjdzie, a póki co jest jeszcze w fazie alpha, chociaż całkiem grywalnej. Door Kickers jest takim prostym mikrosymulatorem oddziałów specjalnych policji. Wiecie, tych gości, którzy wykopują drzwi, wrzucają granaty błyskowe, uwalniają zakładników i neutralizują napastników. Szybcy, precyzyjni, działający z zaskoczenia. Door Kickers mocno przypomina dwuwymiarowe, mniej abstrakcyjne i mniej złożone Frozen Synapse dla jednego gracza i chociaż jest w tym porównaniu sporo prawdy, to jednak omawiany tu tytuł ma sporo własnej duszy. Gra opiera się na tym, że klikamy na naszych wojaków, przeciągamy myszą po mapce, wyznaczając drogę ruchu, ustalamy specjalne działania na tej narysowanej linii w stylu spojrzenia, tu czy tam przeładowania, rzucenia granatu, zajrzenia kamerą pod drzwi, wyważenia lub wysadzenia tychże i tak dalej. To, co robi wrażenie, to prostota interfejsu. Przy tym Frozen Synapse wydaje się zaśmieconym, złożonym klikadłem, a tu mamy proste kołowe menu i możemy wszystko ustawić ręcznie jak chcemy. Jedynie czasem trudno jest trafić w ikonkę wyboru interakcji z drzwiami, ale w końcu to wersja alpha. Coś jeszcze musi być do naprawienia, nie? Kiedy już wszystko ustawimy, wyłączamy pauzę i akcja rusza. W każdej chwili możemy zapauzować, zmienić rozkazy, przeorganizować plan i znowu uruchomić czas. Nie ma tu tur, minimalnych jednostek czasowych, ale też nasi ludzie potrafią ginąć szybciej niż jesteśmy w stanie nacisnąć przycisk pauzy, więc planowanie jest kluczem do sukcesu. Nie wydajemy rozkazów strzelania naszym podwładnym, a jedynie ich ustawiamy. Oni sami otwierają ogień, kiedy zobaczą wroga, a naszym zadaniem jest tylko odpowiednie ich umieszczenie. I to działa. Gra należy do tych bardzo łatwych do nauczenia, ale niekoniecznie prostych do opanowania, bo o ile sterowanie ogarniemy w chwilę, o tyle niektóre misje i tak nieźle zalezą nam za skórę, szczególnie jeżeli będziemy chcieli je ukończyć bez utraty ludzi. Póki co gra jest tylko serią niepowiązanych misji, nie ma tu jakiejś ustalonej kampanii ani niczego takiego, ale i tak jest całkiem przyjemnej, chociaż z punktu widzenia grafiki jest prawie że na poziomie ładnej gierki we Flashu, to oferuje sporo grywalności. Nie sposób oceniać taki tytuł na tym etapie i na pewno irytują strzelający czasem w ścianę komandosi, ginący jeden za drugim z rąk jakiegoś lepiej stojącego terrorysty, ale w końcu to alpha, a i tak błędów jest mało. Warto obserwować, a może nawet rozważyć kupienie tego tytułu i zagranie we wczesną wersję, bo chociaż jest prosty, to całkiem miło się w nim czyści kolejne pomieszczenia. Udanego likwidowania tangosów. Game on!
Good job.